Tak bajka się zaczyna, była sobie Treflików rodzina, piękna jak kwiat pomarańczy, treflinka, która tańczy. Treflik zawsze odważny, tatuś nie zawsze poważny. I mama, co wszystko rozumie, wujcio pomagać im umie. I choć przybył z dalekiej krainy, i choć lubi samotne godziny, zna sekret szczęśliwej rodziny. W bajce tej razem z nami dziś zamieszkać chciej. Chociaż raz będzie tęsknić za nią każde z was. W bajce tej choć raz wrócić do niej zechce każde z was.
Hmm? Nie gniewaj się, kochanieńka, ale ten wasz ogródek marnie wygląda.
Naprawdę?
Niestety, naprawdę. Zgadzacie się ze mną, że mogło być tu ładniej?
Też tak mi się wydaje. Trochę tu łyso.
I tak zwyczajnie, wręcz pospolicie.
Tak? To musimy coś z tym zrobić.
Posadźmy dużo roślin!
I zróbmy basen.
I, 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 i zjeżdżalnię.
No, nie przesadzajmy. Ale jakieś nowe rośliny, czemu nie? Tylko teraz zupełnie nie będę miała czasu się tym zająć.
My coś wymyślimy.
Mam roślinkę do wsadzenia. Mogę przynieść.
Doskonale.
W naszym zwykłym ogródku wszystko, wszystko, wszyściutko zamieni się powolutku. Na zielonym trawniku zasadzimy nasionka, będzie roślin bez liku.
Maki, malwy, mieczyki,
fiołki, funkie i floksy, surmie, sumak, storczyki, róże, rdesty, rojniki,
bratki, bluszcze i mniece,
siwce, starce, storczyki. Na zielonym trawniku zasadzimy nasionka, będzie roślin bez liku.
Przecież mamy ładny ogródek. Po co go zmieniać? Nie lubicie go?
Lubimy.
Zawsze może być lepiej.
Taki ogródek to mają wszyscy.
Hmm.
Gdzie to posadzić?
Hmm. Chyba musimy wymyślić coś innego.
To tu ją zostawię.
Może taka? Albo taka.
E, za zwyczajne. O, wujciu, pomożesz nam!
Potrzebujemy roślin do ogródka, ale jakichś takich ekstra.
Mm.
Nie wyczarowałbyś.
Na ogrodnictwie to ja się zupełnie nie znam.
Na pewno coś wymyślisz.
Prosimy.
Jedyne, co mogę, to przynieść trochę nasion z mojej planety. Chociaż nie wiem, jak rośliny się będą zachowywać w tym klimacie. Na mojej planecie na przykład nigdy nie pada deszcz.
Uda się wszystko.
Już dobrze, posadzę je, ale nie będę mógł się nimi zajmować, bo muszę pilnie wyjechać.
My się nimi zajmiemy. <laughs>
Niczego nie widać. Może wujciu wcale nie wsadził tych nasionek.
Patrz! Zostaw! To nasza nowa roślinka.
Ojej!
A? Patrz tam! I tam!
O! O!
O nie! Pomóż mi!
Posadzili nowe roślinki!
Chyba trochę przesadzili, nie sądzisz?
Na górę!
Trefliku, Treflinko, chcę z wami porozmawiać.
No, ja też.
Czy możecie mi to wytłumaczyć?
Właśnie.
Huh? Nie, nie rozumiem, co było złego w starym ogródku.
No więc?
My...
O! O! Tam, tam coś jest!
Idź wołaj wujcia. Ale przecież wujcio ostrzegał, że go nie będzie. Zapomniałaś?
Trzeba zobaczyć, co tam się dzieje. O, nie wyjdziemy.
To już nie żarty.
O!
Trzeba coś zrobić!
Oj! Co się dzieje?
Chyba pada deszcz. Znikają!
Chyba nie lubią deszczu.
No, pamiętasz, mały wujcio mówił, że na jego planecie deszcz nigdy nie pada.
To po wszystkim.
Patrz tam.
Oj.
Jak teraz na nią patrzę, to całkiem ładna ta roślina.
Dobrze, że ją mamy. Ale to koniec pomysłów na ulepszanie ogródka.
No, nie ma co ulepszać czegoś, co jest fajne.
Moi drodzy,
Bez przesady.
Nie przesadzam dla zasady.
Bo przesada
zwykle szkodzi,
więc przesadzać się nie godzi. Jeść z umiarem i rozsądnie,
żeby móc się zmieścić w spodnie. Kukuryku.
Sypiać długo, ale wstawać
się przesadzie. Nie oddawać.
Hej, tu Treflik. Zasubskrybujcie kanał Rodziny Treflików, by nie przeoczyć nowych odcinków.